To nie jest żadna podróba, to po prostu inne klocki. A jak ktoś lubi Monster High albo na przykład Pokémony, to wybiera Mega, bo takich zestawów niestety w Lego nie ma. W tym zestawie jest siedem torebek. Zaczynamy od składania figurki i już mamy cudną draczkę. A tutaj dla porównania jest Franki z poprzedniego zestawu. Torebka numer dwa i trzy. I jest świecący klocek. Teraz Draka będzie mogła spać nawet na stojąco. Co ciekawe, w zestawie nie ma żadnych naklejek, tylko nadruki. Torebka czwarta i piąta. Świeczki składa się z elementów w kształcie czaszek. Na ścianie musi być oczywiście zdjęcie w ramce, tylko brakuje mi na nim Cleo. Małe przypomnienie dla Draki. A tak się prezentuje cała toaletka. I zostały dwie ostatnie torebki. Miękki pomponik, a tutaj mamy puchar. Jest jeszcze przycupnik, żeby było na czym usiąść. I kolejne świeczki, tym razem bez czach. Jeszcze tylko daszek i mamy całość. To który zestaw fajniejszy?